Oskar Tuszyński, TEB 201. Halo, kto tam? Siemasz, mordo. Jak tam żyjesz po wczorajszym? No kurwa, a ty? Mózg wyrwany. Mordo, kurwa, ja mam to samo. Ty, wziąłem setę, weź tę fantazję, ja na dole czekam i byś zszedł szybko, co? Bo ja kurwa tutaj zaraz się przewrócę. O kurwa, właśnie ci za to zabierałem. Poczekaj, już zwijam to kurwa. Co jest? Ty, kurwa, coś jest nie tak, poczekaj. Co tam się dzieje? Nie wiedział, co go czeka, gdy otwierał szufladę. Gdzie grudy, gdzie flota, ktoś kradnie, bezprawie. Odpadł bezwładnie... Za głośno. Opadł bezwładnie na fotel i kmini fortel. Jak odzyskać forsę i kokę? Zbiera fakty. 2 dni temu włożył do szuflady, tam gdzie ma kompakty. Kurwa, żarty, było nie ma. Jak to się zaczęło, cholera? Wiem, ten piątek po siłowni. Schuśtał, odłożył, wagę skitrał za słownik. I zszedł przed blok coś spożyć. Czy mogę prosić 2 razy 100 żołądkowych? I byli ziomki, spłonął gibon, później wyszło, że pochłonął piwo. Potem pokrył kokainą szkliwo i się spiął jak jebany cyborg. Trochę. Skoczył na klawisz na dzban. <laughs> Iść między panny ma plan. Sprawdził, jest hajs. Aha, poszli w 5. Dwóch niezbyt stan miało, zresztą jak co wieczór. A na imprezie wyrwał rakietę. Wrócił cierpem, cierp miał betę. W drodze wziął jeszcze setę ze stacji. Ona plastik, więc krechę i do akcji. Ile numerów było? He, nie pamiętam. I tak się nie znał zbyt na cyferkach. Coś powkręcał jej, jebnęli po małej, a dalej dobrnęli ziomale. No zrobił się balet. A w zasadzie domówka. 5 sztuk, 6 typów, wódka. Piła cała szóstka. One też, 2 utlenione, lecz darła ryj ta mała pusta. Zabieraj te ręce, ile razy mam ci powtarzać? Ty, dobra, krańcujemy, idziemy po następną. Jaką następną? Wy jesteście pojebani? Kurwa, weź nie pierdol, zamknij mordę. Wyszli, bo skończyły się butle. Nie szli szybko, mała kończyny ma krótkie. Gadka o pizzy, trochę wyzwisk, śmiechów, zero stresów, zero interesów. Tylko knajpa, nie marginesu. Magdy Gessler, darcie jab żadnych przestępstw. <laughs> <laughs> Padły kwestie. Więcej balangi, lecz część miała białe, ujebane Nike. Zostało ich trzech z szajki przed klubem. Ktoś rzucił luźne, proponuję burdel. Jedziemy, bach, już łapał za komórę. I chuj z tego wyszło, mieli 5 dych w gotówce. I to na trzech. Pękł flakon. Dalej nie pamiętał, skimał se na ławce przed kratką i nagle se skojarzył, że jak zmieniał sztamy, to skitrał do skrytki towar najebany. O kurwa, ty, przypomniałem sobie, jest, ty. Nachlasz się i zapominasz. Potem siedzisz sobie myśląc, kurwa, ale rozkmina. I co z tym zrobiłeś? O człowieku nie wiem. Lufa i se przypomnisz. O człowieku pewnie. Nachlasz się i zapominasz. Potem siedzisz myśląc, kurwa, ale rozkmina. I co z tym zrobiłeś? O człowieku nie wiem. Lufa i se przypomnisz. O człowieku pewnie. Nachlasz się i zapominasz. Miałeś z nią ustawkę. To dziś naprawdę? I co teraz zrobisz? O człowieku nie wiem. A co powiesz na lufę? O człowieku pewnie. Czytał Piotr Cieślak.